Cześć kochani, Therapeutic Mama tutaj i dzisiaj myślałam, że zrobimy foodbook, bo ktoś e, powiedział, pytał na, na kanał, komentarze, czy Davina, czy mogłabyś robić co jesz cały dzień? I myślałam, że to jest nawet dobry pomysł na dwa tysiące osiemnastego roku, bo ja jem i ja uwielbiam jeść, więc myślałam, że w tym roku możemy na tym trochę się skupić, co jemy terapeutyczne i nieterapeutyczne. Więc dzisiaj zaczynam mój dzień. Mam tutaj moje soda oczyszczone, bo pamiętacie, jesteśmy na e, oczyszczenie, soda oczyszczona. Więc mam moje łyżeczka tutaj, pełen łyżeczka soda, o, już. E, wodę tutaj naleję i wypiję moje soda. Ja czekam czterdzieści pięć minut około. Jestem głodna dzisiaj, więc to jest wyzwanie. Więc ja normalnie jem śniadanie około dziesiątej, dziesiątej trzydzieści. Lubię trochę poczekać, dać żołądek i e, układ, u, układ pokarmowego. Tak, chyba tak. Czas e, odpoczynek rano. Teraz piję sodę oczyszczoną i je e, teraz smoothie truskawkowe, co zrobiliśmy wczoraj wieczorem. To wczoraj było lody, a dzisiaj jest smoothie, bo w lodówce to już robił niemrożone. A, więc ona to je na śniadanie, tak Ina? Smaczne?
Ładną mam sukienkę.
Bardzo ładnie. Dzisiaj ona ma swój wierszyk mówić na Dzień Babci, więc ona jest elegancko ubrana. Babciu, babciu, coś ci dam. Jedno serce tylko mam. No dobra, się wstydzisz, tak? No dzisiaj będziesz mówić na scenie, tak? Będziesz cudowny, jedziesz z babcią, tak? Zrobiłam ciasteczka. Ina, dla ciebie, na twoje uroczyste dzisiaj. Okej, coś takiego. Używałam truskawkowy e, z Helpa i na wierzchu ciasteczki zrobiłam taki górny część. Truskawkowe, kokosowe, nasiemniane, zdrowe przekąski dla dzieci. <laughs> Nie wiem, czy będą chcieli, ale mają od, od Therapeutic Mama. Bardzo proszę. Dobra, więc piję teraz moje soda. Czas najwyżej i wtedy mogę coś jeść. Wypiję. O, o. Mieszamy ostatnie, bo to zawsze siedzi tam. A! Mm. Okay. Czekamy czterdzieści pięć minut, trzydzieści minut, ale nie, nie mniej. Musi być przynajmniej trzydzieści minut. I wtedy możemy coś pysznego szykować na śniadanie. Dobra?
Okej, skończyłam <clears throat> pracę, pisanie na dzisiaj. Eee, I idziemy jeść, bo ja jestem bardzo głodna. Najpierw pranie zdejmuję, bo mam dużo tutaj do robienia, więc dobra, najpierw zorganizuję pranie, później idziemy coś fajnego zjeść. Uuu, nie mogę doczekać do moje śniadanie. Zobaczycie, co ja tutaj mam. Bardzo ładnie y, zrobiłam. Szczególnie dla Was, da, dajcie mi zawsze inspirację. O, tutaj mam kasza kukurydziany. Tutaj mam kaki, banany, awokado, trochę dynie, peski z dyni na górze. To będzie moje śniadanie dzisiaj. <laughs> Śmieszne, bo Irek rano, jak on gotował ten e, kasza kukurydziany, on myślał, że w modzierze ja miałam kardamon. Hmm, jest okej. Ale ja miałam pieprz, e, pieprz czarny. I on nalał dużo pieprz czarny z wczorajszy obiad do nasze śniadanie. Trochę pikantny jest, ale ciekawe. I kochani, słuchajcie, jeżeli jesteście bardzo głodni między soda i śniadanie, polecam woda, bo bardzo często ja zapominam, że mój głód, który ja myślę, że jest głód, to jest jednak pragnienie i moje ciało chce pić, chce coś płynnego, więc e, woda, wypijcie wodę przez pół godziny i będziecie lepiej się poczuli. Ja teraz byłam tak głodna, wypiłam e, szklankę wody powoli i nagle zniknęło mi głód, więc mówię okej, <laughs> okay. Dobra, to rozumiem. Drugi rzecz jest tak, że na foodbook, na naszej nowej akcji foodbook, ja nie będę pokazać e, każdy krok, nie, nie będę pokazać przepisy, bo to by trwało miliony godziny. Ale mam pomysł, jeżeli coś Wam smakuje oczami, jeżeli coś mówicie, o, ja chcę zobaczyć, jak to zrobić, to dajcie mi komentarze i jak wystarczająco ludzie komentują na jakiś przepis, ja to zrobię. Osobny przepis w kuchni, a osobny nie w foodbooku. Dobra? Takie myślałam, że robimy akcję. Zjem śniadanie teraz, wy jedzcie śniadanie, pijcie swoje sodę i pamiętacie, jeszcze mamy tydzień sodę i zaczynamy nowe oczyszczenie. Dobra? Spotkamy się teraz na obiad. Ok, kochani, teraz robię taki porządek u mnie tutaj na górze. Sprzątam i znalazłam, poczekaj Ina, znalazłam jabłko suszone i, i zaczęłam tutaj wyrzucić do kompostu, bo dawno nie używałam. Myślałam sobie, muszę pożegnać z starymi rzeczmi i powitać nowe. Ale myślałam, że zrobię taki wywar. O. Do garnku zagotuję i zrobię sok dla dzieci. Coś, co Ina?
Już piekło twoje babeczki?
Tak.
To super, zjemy. Yy, babeczki z plasteliną. <laughs> Okej, kochani, jest już czas szykować obiad. Zaczynam z deseru, bo ja zawsze lubię mieć trochę deseru, więc szykuję najpierw e, taki ciasto
Brawo, brawo, proszę, proszę,
z tym, ekologiczne pomarańcze, cytryna, trochę tego,
proszę, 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 proszę.
Irish moss. Co? Robotnik jest. <laughs> Ty, pomóc mi z ciasto?
To będzie nasz tort.
Tak, teraz nalejemy.
Mamy nikt nie ma urodzin.
A, tort, tort to jest po prostu. Zobaczymy.
A ja cię uratuję.
Dobrze. Robię teraz sos do pad thai.
Mama!
Co?
Ja popłynę, a później ty.
O, widzę. Bardzo dobrze. Mam już sos tutaj przygotowany, co zrobiłam z Justyną. E, nasze własne, taki curry sauce. Bardzo fajnie, pyszne i ekologiczne. Pad thai prawie gotowe. Zjesz?
Tak.
Olej sezamowe. Zobaczymy, czy będzie smaczne. Ok, mamy pad thai. Smaczne?
Tak.
To zjemy. Ina, jesteś głodna? <laughs> Dobra, to musimy, musimy jeść, bo dziewczyna jest głodna. Dobra. Pad thai pyszny, mam nadzieję, i marchewki, szczypiorek, gryczany makaron, ryżowy makaron, wegetariańskie, smaczne. Już, już, już. Mamy pad thai i mam troszeczkę lemon.
Czosnku.
No, czosnku jest, nasze ekologiczne, z ogrodu nasze. Eee, <laughs> I olej sezamową. Okej. I nawet mam swoje chopsticki. Ale zjadłeś, chłopaku? Ja pomagam ci.
Ilia je.
Good job, buddy. Ilia likes pad thai. Bardzo dobrze. Mam tutaj swoje e, kiełkowane mung na wierzchu. I zjem, bo jestem głodna. Ha. Pad thai po polsku. Mm. Ah. Skończyłam sprzątać po obiedzie. Mam posprzątane jakąś. <laughs> I teraz wypiję troszeczkę herbaty.
E, miętowe, nasze własne, z nasze ogrody. Mam świeże, e, nie świeże, mam suszone i mam stevia, bo ja uwielbiam liści, liści z stewią, pokażę cię. Mam tutaj liści ze stewią, tutaj mam mięta świeże, tutaj wszystkie herbaty nasze są. E, mam taki pomysł na górny część nasze ciasto, pokażę Ci ciasto. E, tutaj o, mamy pyszne, cytrynowe, pomarańczowe ciasto, taki pie po angielsku, to jest pie. Tarta, nie wiem po polsku, pie. Przed deserem mamy jeszcze jedną e, rzecz do robienia. Tutaj mam nasze chleb gryczany, co wysuszyłam, żeby robić bułka tarta. Teraz wkładamy do blendera nasze suszone, bardzo twarde chleb i będziemy mieli nasze swoje bułka tarta gryczane, to znaczy, że jest bezglutenową. Tada! Bułka tarta nasze własne, gryczanej. Ok, kochani, skończymy nasze ciasto. E, pamiętacie nasze smoothie dzisiaj rano, co mieliśmy, ten truskawkowy z kokosem? To zróbmy górny część z tym. Wszystko będzie dobrze łączyć, będzie cytrynowe, pomarańczowe z truskawkowe warstwy. Mamy teraz e, Irish moss, nasze glony, mamy lecytyna, mamy troszeczkę miodu gryczany, e, cukier, kokosy i nasze smoothie. Ja lubię recyklować rzeczy, więc jak nie zjadłam tą smoothie dzisiaj, to zrobię ciasto z tym. Tak robimy jako Therapeutic Mama. Uuu, mamy to, kochani. Mamy ciasto. Niedobre?
Nie.
Niedobre? <laughs> No dobra, tylko mama zje, tak?
Wynalazek jest odpoczęty.
No dobra, no dobra, nie chcecie, tak? No dobra, zrobiłam czekoladowe lody z bananami. Mi się wydaje, jest pyszne. Nie wiem, o co chodzi z wami.
Nie wiesz, o co chodzi, bo nie spróbowałaś.
Mmm, pyszne. Tylko mi smakuje.
Nasz smak jest inny. To nie inaczej.
Tylko mi smakuje. Ciasto nasze nie, nie jest twarde, więc nie możemy jeść teraz.
No to chodź się bawić.
Kochani, nie zawsze nam się uda w naszym kuchni terapeutycznej.
Masz złotą klatę, jeśli się ze mną pobawi.
<laughs> Czasem kombinuję i nie lubię. <laughs> Tak jak teraz.
Nie, bo ja zjem lody.
Ja jestem zdziwiona, bo dla mnie jest pyszne.
Ale nie, nie, nie jest truskawkowe.
Um, kakao, e, mrożone banany i mleko kokosowe, cukier kokosowy, bo co, jak nie można to lubić, ale dobra, więcej dla mnie.
Albo takie, albo się bawi ze mną i dostaje czekoladkę. Co wybierasz?
Mam dużo lody czekoladowe. To było nasze dzisiejszy foodbook. Zjedliśmy
Jeszcze Truskawkowe.
No, kochani, ja nie robię osobno, sorry. Mamy czekoladowe dzisiaj. Wczoraj było truskawkowe. No.
A jest w lodówce.
Nie, mama zrobiła ciasto z tym. <laughs> Dzisiaj mieliśmy sałatkę owocową z kaszą rano. Mieliśmy pad thai na lunch i mieliśmy e, lody czekoladowe. O, taki mrożony. No zobacz, ile tam są, jest w środku.
Jemy to na wierzchu? Tak.
Ew.
Tak.
Spróbujcie, to, tam nie ma w środku. I mieliśmy czekoladowe lody na e, podwieczorek, kolację. I jutro zjemy ciasto. E, pokażę wam na końcówkę nasze ciasto, ale po, pożegnam. Jeżeli lubicie jakiś przepis, daj mi komentarze i zrobię ten przepis osobno. Cały odcinek na jedno przepis.
Patrz, to jest lód.
Widzę, że macie lód i bardzo stare lody. Proponuję moje terapeutyczne. Jak dzieci nie lubią coś, ja ich nie zmuszam jeść, bo to jest dla, bardziej dla mnie.
A ja
Czemu nagle jesz lody i nagle jest pyszne? Ilie nadal trzyma słów, że jest obrzydliwe, a Ina?
Pyszne. Ej, patrz!
Kocham was bardzo. Therapeutic Mama tutaj. Uh, Foodbook Day uh, kończony. Pa, pa. Do zobaczenia.
Ja teraz lubię to.
Aha, nie jeszcze jemy.
A co, smaczne może być?
Tak, przyjechaliśmy tutaj specjalnie po to, żeby zjeść kawałek ciasta i już za chwilę uciekamy. Jest bardzo dobre, opłacało się tu być.
Nie jest smaczne, aż chcesz więcej, tak? Oprócz spód, chyba było smaczne. Nasze ciasto.